Siema, jestem GMMCRT, ze mną jest Gobik. Przywitaj się.
Słuchaj, ja już się raz witałem, nie zamierzam drugi raz.
<laughs> Tak, bo...
Kurwa, wiecie co zrobił? Wiecie co zrobił? Debil zapomniał włączyć nagrywania. Myślał, to jest okrągłe 11 minut, myśleliśmy, że to się nagrywa, a potem on patrzy i to się nie nagrywa.
Tak. Dlatego jest trochę rozbudowana wyspa, choć to wygląda jak po jakiejś bombie atomowej, a nie rozbudowane. O! Ej, z tej chyba będzie drewno lecieć.
Nie, ja myślę, że gówno. Kurwa, drewno.
Drewno. Co, robimy crafting, nie?
No ja już robię.
Właśnie, dobra. Dla pewności jeszcze raz sprawdziłem, czy się nagrywa. Po co guzik?
O, owca, ja potrzebować dirt. Ja potrzebować dirt. Co ja jeszcze potrzebuję? Ja potrzebuję woda.
A ja potrzebować... Chyba, żem wziął... Chyba, żeśmy wzięli i zrzucili tą owcę, która dawała lawę.
Nie.
Co? My?
Nie, co?
Nie.
Nie. Nie.
A my?
Tak?
Nie.
Już prawie jestem. Ja chcieć wiedzieć, co jest w beczce. No. Zostaw tego kurczaka, bo będzie znosił nam jaj.
No właśnie, on się przyda. Nie wiem, nawet nie czytałem nic o tej mapie.
Mimo.
Więc beka.
No, beka. Nie, bo nie, bo przecież, no.
Musimy zrobić im zagrodę.
Tak, masz jakiś żelazny kilo? Masz żelazny kilo? Tak, ja zaraz też zrobię żelazny. Da się z bambusa zrobić patyk? Tak, ale nie. Ja muszę wiedzieć, bo prawie spadłem.
Okej, tak się robi płotki.
No, zajebiście. Ile już masz minut nagrane? Nie za dużo tego odcinka?
Najwyżej się podzieli na dwa.
Oho. No i się wcięli, no bo. Ja potrzebuję drewno. O, drewno.
A żem tu chujowo zbudował. Co ja się tak męczę? Przed chwilą wyłączyło nagrywanie, ale już włączyłem z powrotem.
Więc luz.
Ja być zajebisty, ja naprawdę. Przysięgam, że jeżeli było widać mojego messengera na
Nie, nie było.
do mnie ludzie będą pisywać, zaczną do mnie ludzie pisać, zabiję.
Nie było nic. Uspokój się, nie było.
Czemu postawiłeś tu lód?
No bo tutaj zrobimy generator kobla.
Umiesz to na pewno robić, tak?
Tak.
Wiesz co, do ciebie to mam wątpliwości, ale okej, skoro tak mówisz. Dawaj.
No patrz, tutaj się wyleje lawę.
No.
Weź tu postaw wodę zamiast tego lodu. O! No i weź to wykop. No widzisz.
No właśnie mi to przeszkadza, że tu jest lód.
Boże, tu jest tyle tych owiec, że ja sobie muszę Minecrafta ściszyć.
No to zabij je.
Ja sobie muszę grę ściszyć.
Nie wiem, ja, czekaj, a na ile ja mam dźwięku w ogóle grę? Nie wiem, ale praktycznie w chuja słyszę te owce, więc... A, bo przyciszyłem przyjazne stworzenie.
<laughs> A to można tak?
No, wchodzisz w opcję i muzyka i dźwięk. I przyjazne stworzenie.
No to grę se podgłośnię, a przyjazne stworzenia sobie ciszę. No i git.
Owco, słuchaj, jeżeli chcesz być smażonym kotletem, to nie podchodź mi do mojego cobblestoniarki, której nie budowałem.
<laughs> Ej, zobacz, ile ja mam już wiaderek lawy.
Usuń mi to.
Nie wiem, ja mam tyle wiaderek lawy.
Pomidorówka. Idę
Ej, daj mi te wiaderka, to zrobię portal do Netheru.
Mam ci je dać.
No.
No więc ja namówię go na tą serię z Surviwal, naprawdę go namówię, tylko dajcie 6 łapek w górę, ja wam przysięgam. Spierdalaj z mojego cobblestoniarki. Spierdalaj. Jaka debilka.
Spierdalaj.
Mam już 6 kobla, zaraz buduję piec.
Dobrze.
Zabiję te owce, one mnie popychały do lawy.
Zabiję, one mnie popychały do lawy.
Dziękuję za złoto. Mogę sobie złoty gówno zbudować. Po co ci portal do Netheru?
No bo nie wiem, czy wiesz, celem tej mapki jest pokonanie Ender Dragona.
Jak chcesz pokonać Ender Dragona? Musisz znaleźć diaksy.
Tak, wiem, ale to wszystko dadzą nam owce.
To wszystko dadzą nam owce. Na pewno.
Tak, na pewno.
Na pewno.
No, na pewno.
Jestem.
Dobra.
Ja pierdolę.
Co? Już prawie zrobiłem. Masz jeszcze trochę lawy?
Co?
Masz jeszcze lawę, czy nie?
Mam jedno.
O, to daj.
Mam piecyk. Cały węgiel tam położyłem. Czy ja potrzebuję jakąś owcę? Potrzebuję złotą, bo żeby dała mi złoto. <gasps> Wiesz, co mogę zbudować?
Co możesz zbudować?
Ogromne dildo. Ze złota.
Ogromny dildo za japie. To masz, tutaj ci jeszcze rzucę 14 sztabek.
Dziękuję, mam spodnie już złote. A ty co dalej? Bez spodni biegasz, a? Idę. O, mogę jeszcze sobie zbudować pizdę pod okiem. Ale jestem idealną postacią. Męską. Let's go, stary.
Skąd ja mam fireballa? Bo ja nie wiem, skąd ja fireballa wyczasnąłem, ale z dupy się pojawił.
Mhm. Już wiemy, czym Stradomi.
Aha.
Inaczej, zabijam ciebie, bo cię nie lubię, ty się na mnie krzywo patrzysz. Ty, ciebie zostawię, ty masz zeta. A ciebie potrzebuję. Co jest? Ta owca dalej pływa. Co ty zrobiłeś?
Nic.
Czy ty zrobiłeś kilof z żelaza?
O.
Mhm. No.
O, zrobiłem żelazny kilof.
Prawie się dobudowałem. Postaw tu pochodnie. Musi coś... Jakbyśmy spadli. No spadłeś. Dwa debilu. Ale z ciebie jest down.
Czemu?
Nie wiem. Po prostu jesteś downem.
Cieszę się.
No, twoi widzowie też się cieszą, że ci tak wyzywam jak najgorszą szmatę. O, owca, ja potrzebować dirt. Ja potrzebować dirt. Co ja jeszcze potrzebować? Ja potrzebować woda.
A ja potrzebować... Chyba, żem wziął... Chyba, żeśmy wzięli i zrzucili tą owcę, która dawała lawę.
Nie.
Co? My?
Nie, co?
Nie.
Nie. Nie.
A my?
Tak? No.
Nie.
Już prawie jestem. Ja chcieć wiedzieć, co jest w beczce. No. Zostaw tego kurczaka, bo będzie znosił nam jaj.
No właśnie, on się przyda. Nie wiem, nawet nie czytałem nic o tej mapie.
Mimo.
Więc speka.
No, beka. Nie, bo to nie czytać, nie, bo przecież, no.
Musimy zrobić im zagrodę.
Tak, masz jakiś żelazny kilo i masz żelazny kilo, tak, ja zaraz też zrobię żelazny. Da się z bambusa zrobić patyk, tak, ale nie. Ja muszę wiedzieć, bo prawie spadłem.
Okej, tak się robi płotki.
No, zajebiście. Ile już masz minut nagrane? Nie za dużo tego odcinka?
Najwyżej się podzieli na dwa.
Oho. Najwyżej się wcieli, no dobra. Ja potrzebuję drewno. O, drewno.
Ale żem tu chujowo zbudował. Co ja się tak męczę?